Dzień dobry! Po raz kolejny witam się z Wami w Słonecznej Galerii Online. Słoneczna Galeria to przedsięwzięcie Fundacji Urtica Dzieciom. Od wielu lat na osiemnastu oddziałach hematologicznych i onkologicznych w całej Polsce organizowane są cyklicznie warsztaty plastyczne dla dzieci, dla chorych dzieci. Prace z tych warsztatów, piękne prace, trafiają na wielką aukcję, galę Urtica Dzieciom i tam są licytowane, a pieniądze wracają z powrotem na oddziały do chorych dzieci. Czyż to nie wspaniała inicjatywa? W tym roku dopiero czekamy na tą edycję, ale postanowiliśmy, że żeby nie tracić czasu i wykorzystać Was siedzących i na oddziałach, i w domkach, żebyście mogli pracować razem z nami. Dlatego stworzyliśmy Słoneczną Galerię online. Prace, które wykonujecie tutaj podczas tych zajęć ze mną, będziecie mogli wysłać, żeby brały udział w wielkiej aukcji Gali Urtiki Dzieciom. Zanim je wyślecie, skontaktujcie się online pod adresem biuro małpa urtica dzieciom kropka p l. Zapamiętajcie, jeszcze to powiem pod koniec te, te, tych zajęć. A jak, żeby zapamiętać, to tu jest jeszcze karteczka i ona przypomina o tym, jak należy pracę wysyłać. Co my dzisiaj zrobimy? Są takie zwierzątka, które są bardzo, mówi się nawet, że ktoś jeśli ma takie hmm, hmm, ruchy, to jest taki bardzo elastyczny, może każdą figurę ciałem wykonać, albo na przykład mm, one mogą być puchate, łaciate, w prążki, w paski, w ciapki. Domyślacie się, o kogo chodzi? Mają czasami takie ostre pazurki, ale generalnie stąpają po ziemi bardzo leciutko. Mówi się nawet, nawet, że spadają zawsze na cztery łapy. Kto to taki? Koty, kociaki, kocury i wszelkiej maści czworonogi, które są z rodziny kotów. Czyż one nie są fantastyczne? Ile nawet jest powiedzonek związanych z kotami. Nawet czasami możemy się troszkę przestraszyć czarnego kota, bo ponoć jest takie powiedzonko, przesąd nawet, że jak czarny kot przebiegnie nam drogę, to może się coś stać. Nic z tych rzeczy. Znam czarne kotki, często mi przebiegały drogę i wcale nie czuję się jakaś nieszczęśliwa.
Myślę, że kotki są na tyle różnorodne, że są doskonałym tematem i inspiracją do pracy plastycznej. Przygotujecie teraz papier, kartki. Jak ktoś chce większą kartkę, proszę bardzo, jeśli taką dysponuje. Jak chce mniejszą, może być mniejsza. I te materiały plastyczne, które po pierwsze macie, po drugie lubicie nimi malować i rysować i dobrze się z nimi czujecie. Wyobraźcie sobie, jakie mogą być kotki. Puchate, rude, chude, grube. Jakie jeszcze? Mogą być wścieknięte, walczące ze sobą lub bawiące się kłębkiem wełny. Albo na przykład wiszące z jakiejś półki leniwie i merdające ogonem. Zrobimy kompozycję, tak żeby pokazać różnorodność kotków. Ja sobie przygotowałam farby. Przygotowałam sobie również flamastry, markerki, wodę, ale nie do picia, troszkę pędzelków i przede wszystkim wyobraźnię, dzięki której będę mogła pokazać Wam, w jaki sposób taką kompozycję można zrobić. Oczywiście to jest tylko mój, moja kompozycja. Wy możecie zrobić swoją, oryginalną, tylko zastanówcie się, żeby charakter kota pokazać, to jaki to ma być kotek. Jeśli na przykład będzie taki mruczący kotek, leżący, to go można zrobić. Yy, muszę zobaczyć, czy piszę. To go można zrobić właśnie takiego leniwego, jakiegoś takiego wiszącego, gdzieś mruczącego. O. I żeby pokazać, aha, jeszcze przypomnę tak. Kotki mają kilka charakterystycznych rzeczy. Specyficzne oczka. Niektóre mają okrągłe, inne bardziej takie pociągłe albo skośne, prawda? Trójkątne uszka. Ha! Zobaczcie, co ja tu mam. Widzicie? Poduchę kotkową. Mają takie dość trójkątne uszka, oczka. Ten ma akurat takie jasnozielone. Mają takie bufki tutaj, trójkątny nosek, takie, o widzicie, usteczka się zaczynają w okrąglutką taką, takie pufki i oczywiście wąsy. Ich ciałka, ten jest taki szarobury, widać, że jest, ma dużo sierści, więc jak będziecie robić jakimś rysunkowym narzędziem, to można te, te włoski pokazać. Miau. Idę już. I jeśli chodzi o ich ciała, to mogą robić kocie grzbiety, mogą się wyciągać, przeciągać, mogą właściwie zrobić wszystko. Niesamowicie są elastyczne i ruchliwe, ale też lubią sobie pospać, więc postarajcie się w tej pracy zrobić taką kocią naturę, oddać tą kocią naturę. No i można, ja zacznę sobie o, od takiego jakiegoś tu kotka jednego. I on będzie na pierwszym planie i będzie taki bardziej puchaty.
I zaraz Wam pokażę. Troszkę mu tu zrobimy. Ja na razie rysunkowo to wszystko naszkicuję, a potem posłużę się farbeczką. I ten kocio będzie sobie tu łapkę wyciągał. O, zobaczcie, do jakiegoś innego kotka. Tu na razie pazurki będzie miał schowane. O, ale oczywiście w pogotowiu. No, będzie sobie nóżkę jakąś tu inną wyciągał, a od spodu będzie widać jego wspaniały ogon. I też będzie w różne, widzicie? Fragment kotka. Z drugiej strony zrobię, odwrócę karteczkę i tak, żeby inny kotek tu do niego, ten będzie jeszcze troszeczkę inny. Damy mu większe trójkątne uszy i bardziej trójkątną buzię. I on będzie się na tego tu patrzył. I mu wiecie co zrobię? Ząbki. On będzie taki troszkę drapieżny. O, robimy go drapieżnym. I tu tą łapkę też będzie miał tak wywiniętą. O. A drugą łapkę tu. Tak jest. Niech sobie będzie. A jeszcze zrobię innego kotka, który na przykład tu przy nim, taki mniejszy, sobie będzie siedział. Z malutkimi uszeczkami. O, taki tu kocio. Będzie się zastanawiał, co te duże kotki wyprawiają. Tu też będzie miał ogon. O, tak się będzie zastanawiał tu i patrzył. Będzie miał troszkę taką minkę zdziwioną. Też mu zrobimy sierść. Dobrze. Yy, mamy trzy kotki. Myślicie, że jeszcze jakiegoś mogę dodać? Wy możecie zrobić całą rodzinę kocią.
O. No i co tu jeszcze z jakiejś takiej... A jeszcze jednego zrobię, takiego, który tu będzie się tak też dziwił. O, ucho ma, tu będzie miał drugie ucho i on będzie miał taką chudszą szyję. Taki będzie bardziej chudy kotek i tu za tego ogona będzie wystawał i tego będzie na przykład za łapkę sobie tutaj trzymał, o. Ale tego zrobię z takimi oczami trochę innymi, bardziej kocimi, takimi jak troszkę przerysowanymi. Przerysowane, czyli takie, które poddają bardzo specyficznie koci charakter. Akurat w tym przypadku koci, prawda? No i tego zrobię trochę fantastycznego. On będzie w jakieś takie prążki. I kogo jeszcze? I jeszcze gdzieś tam. Wiecie, co zrobię? A! Jeszcze zrobię yy, twarz jakiegoś tam dużego kota i właściwie tylko takie wielkie kocie oczy gdzieś w oddali, które będą patrzyły. Takie wielkie kocie oczy, które są charakterystyczne. O! I zarys jakiejś buzi. Możecie użyć, pokażę. Popatrzcie. Widzicie, jakie różnorodne? Widzicie? Chodzi o to, żeby ta kompozycja była otwarta, żeby tu się dużo działo. Możecie zrobić również fantastyczne kotki, takie, które na przykład będą miały nietypowe kolory, niekoniecznie takie, które są naturalne. Możecie zrobić je fantastycznymi, na przykład z jakimś kolorowym, tęczowym ogonem, albo w grochy, w ciapki, w paski. To, co Wam wyobraźnia podpowiada, po to, żeby te prace były wesołe, żeby one były energetyczne i takie, które rozweselą tę osobę, która na nie będzie patrzyła, lub wiele osób, prawda? Ja sobie tutaj przygotowałam farby, no i spróbuję pierwszego kocia kocia zrobić tak troszkę yy, malarsko, czyli użyję kolorów tak, żebym mogła yy, troszkę oddać taki puchaty charakter tego kotka, wiecie? Puchaty charakter. Yy, możecie biel kartki wykorzystać tak, żeby nie zamalowywać pewnych rzeczy. Wtedy, tak jak na przykład przy oczku, prawda? Nie zamalowywujemy i możemy yy, to białko oczka tak specyficznie sobie tutaj zostawić, prawda? Ale Wy na pewno doskonale wiecie, jak takie coś robić. No tu postaram się go zrobić dość tak malarsko, żeby on był właśnie puchaty, żeby widać było, że on jest taki sierściuszek, prawda?
Mam nadzieję, że to wszystko widzicie w miarę dobrze. A, wiecie, co jeszcze mu tu zrobię? Miejsce, z... a może od razu różowy języczek. On będzie sobie tu wysuwał. Różowy języczek, o, ha, taki jest kocio, kocio. Dobrze? No ale przy okazji to tu temu też na różowo gdzieś w buzi zrobię, żeby widać było te kolorowe, te białe ząbki. Zobaczcie. O, a ten będzie w ogóle zupełnie trochę inny. On będzie taki trochę bardziej tajemniczy. Można kompleksowo malować. A ten, tego też zrobię takiego innego, będzie miał różowe oczy. A co to? Nie? No. O, można kompleksowo, jeśli mamy jakąś tam farbę, to używać kolorku właśnie yy, w, w różnych miejscach, w różnych momentach po całej kartce. No, ten będzie taki. Dobrze. Wróćmy jeszcze do niego. Tu te pufki mu tu namalujemy. Można, jeśli posługujecie się yy, farbą, to można też oprócz tego, że plam używamy, to takich drobniutkich mm, pociągnięć pędzelka, zobaczcie, o, które będą nam imitowały sierść tego kotka, prawda? Najpierw robimy jasną plamę na przykład, a potem możemy y, pododawać takich różnych puchatych kreseczek, które w jakiś sposób oddadzą charakter tego kotka, prawda? I tak samo sierść. Ja teraz zrobię troszkę inaczej. Yy, tą łapkę taką nigdzie tu brązową mu zrobię, też pazurki zostawię. I odwrotnie. Najpierw będzie brązowa, a potem postaram się zrobić jaśniutkie te futerka. O. I to też będzie fajnie widoczne, mam nadzieję. Zobaczcie. I będzie bardzo fajny taki puchaty kocio-kocio. Nie zbójcie się. Yy, te efekty takie przenikania są bardzo fajne. Yy, one w pewien sposób nadają nam charakter właśnie ten puchatości kotka, akurat w tym przypadku takiego, bo przecież wiecie, że są też kotki, które nawet sierści nie mają, prawda? Bardzo różnorodne. Są koty w centki, a który kot ma taką wielką grzywę, na pewno wiecie. To też jest z rodziny kotowatych, może jego się w domu nie hoduje i nie trzyma, ale i tak jest przyjacielem człowieka. Ważne, żeby człowiek był jego przyjacielem. W sumie to najważniejsze. I zobaczcie, jeszcze go tu podkreślę mu brązami wokół oczek. I myślę, że jakbym mu dała oczka zielone, to byłoby bardzo, bardzo fajnie. No i mamy pierwszego kotka puchatka. Kotek taki pucha, yy, puszek. Puszek okruszek. Tak jest. Chociaż on nie jest taki okruszek, kochani.
Temu zrobimy zielone oczy. O, i będzie fajnie. Możecie tutaj kolorystycznie sobie bardzo, bardzo ładnie podziałać. Nic, yy, nic tutaj nie stoi na przeszkodzie, prawda? A co myślicie, żeby tego kotka zrobić na przykład w jakieś takie, mm, może troszkę szarym, może troszkę szarym, ale żeby on miał na przykład jakieś plamki, czy łatki, czy coś takiego. No. Tak sobie tu go będzie jasny, szaro-różowy. O, to będzie dobre. Szaro-różowy kotek, słuchajcie. Troszkę tu też podjedziemy. Tu wokół tych pufek. On będzie taki bardziej gładszy. Widzicie? Aha. No i tu troszkę wzorki, tak żeby oddać właśnie charakter tej sierści kotka. Może być pręgowany, prawda? Aha, ja mu, słuchajcie, ja mu nie zrobiłam przede wszystkim najważniejszej rzeczy, którą kotek może, taką jedna z, z ważniejszych rzeczy, ogon. Wiecie, do czego ogon służy? Nie tylko do merdania, nie tylko do komunikacji. Bardzo ważne, bo kotek często gdzieś y, wisi na gałęzi i tak dalej, utrzymuje balans, prawda? Dzięki ogonowi może się utrzymać w równowadze, dlatego jest taki y, bardzo y, ruchliwy, ale stabilny. Ha, zobaczcie, jaki piękny kotek. Dobrze. Teraz malutki koteczek. Jakiego go zrobimy? A ja to bym go zrobiła. Jest taki, jest taka rasa kotka, malutkie, puchate kotki, które są szare. Yy, I one mają taką fioletową troszeczkę poświatę. Są prześliczne, przeurocze. Też różowe języczki często wystawiają, szczególnie jak są malutkie, to to niesamowicie cudownie wygląda. I on jest właśnie taki przecudnie puchaty, przecudnie słodki. Troszkę szarego ma. Nie wiem, czy to nie jest kot brytyjski. O, zrobimy go. O, jaki będzie słodziutki. No. Farby mają to do siebie, że można je pięknie mieszać. Zresztą kredeczki też możecie mieszać. I tu jego ogonek, tak jest. Zaraz się zastanowimy, jaki kolor zrobimy. Yy, yy, jaki kolor oczu tego z tyłu kociaka. To ja bym zrobiła właśnie takiego czarnego, wiecie? Zróbmy go takiego trochę tajemniczego, żeby on był w tle.
Te oczy będą mu tylko świeciły. No, myślę, że to będzie fajny pomysł, fajny. On wybije do przodu tego żółtego kota, a mimo wszystko i tak oczka będą widoczne, wiecie? I tu trzeba tak wrażeniowo, wrażeniowo, o, pięknie. Będzie po prostu zarys głowy tego kotka. Jakby w oddali za tymi, które już wcześniej naszkicowaliśmy, namalowaliśmy, prawda? Ha, ha, ha. Miau, miau. Kotki to my lubimy rysować i oglądać. Przecież w internecie czy w różnych książkach jest tyle wierszyków o kotkach pięknych, a i też filmów, filmików, prawda? Zabawne y, kotki można zobaczyć w wielu sytuacjach, nie tylko w domu, w ogrodzie, na podwórku, w przyrodzie i tak dalej. One po prostu są na tyle ruchliwe i na tyle zabawne, że y, niezwykle interesującymi wydają się, wydają, są zwierzakami i zabawne. Dobrze. Troszkę teraz weźmiemy szarego. Poprawimy tak. Dobrze. No i będzie taki tu kotek ciemny w tle. Okej. Został nam jeszcze ten. Aha, temu yy, to jest od różo, to jest od żółtego jeszcze. Ha, tutaj się... Tu jeszcze nóżkę mamy tego. Przecież on ma tu nóżkę i przykrywa tego kotka. Wszystko Wam zaraz pokażę. I tu mamy piękną kitę kotkową. Jak się patrzy. Jak się patrzy. I włoski. Zobaczcie, jak można wrażeniowo pięknie włoski pokazać. Pięknie wrażeniowo. Tak jest. I nóżka. Jedna, druga. Okej. Już pokazuję. Zwróćcie uwagę, widzicie, jaka fajna kompozycja? Jeszcze ona nie jest pełna, ale już ma się ku końcowi. Żeby nasze kotki yy, jakoś tak tu jeszcze bardziej rozweselić, to może by takie kłębki wełny zrobić. O, zobaczcie, wszędzie w tle, żeby, żeby pokazać, że te kotki bawią się kłębkami wełny i nitka jakaś sobie idzie. A może większy, większy ten kłębek, jeszcze za tego pójdzie, za tego. O, i tu. I mamy piękny pomysł na to, żeby w jakiś sposób pokazać, co te kotki robią. Czyli bawią się kłębkami wełny. One to są rozrabiaki niezłe. A kłębki wełny, dobrze, tu potem nam to wyschnie, to będzie można troszkę poprawić ołóweczkiem. Co sądzicie, żeby czerwony kolorek też, jakiś czerwony kłębek dać? Na przykład czerwony możemy dać, powiedzmy, o, tutaj za tym kotkiem. Myślę, że będzie bardzo, bardzo adekwatny kolor do tego otoczenia.
Sami sobie wyobrażajcie, jak to wszystko ma wyglądać i kierujcie się dobrem kompozycji. Tym, żeby te mm, kolory, które wokoło będziecie malować, żeby one były dobrane już do elementów, które macie. Dobrze? To jest ważne. W ten sposób tworzymy y, świadomie tą pracę plastyczną i jakiś, o, niech sobie tu na niego kłębek wełny wchodzi. Jaki jeszcze kolorek możemy zrobić? A na przykład niebieski. Mam tu jakiś ładny niebieski kolorek, który jest y, dość przyjemny. I tu możemy też jakiś mm, kłębek sobie tu za tym kotkiem umieścić. A może być troszkę mniejszy, niekoniecznie musi być jakiś taki wielgarny, bo przecież mogła się ta nitka już od niego tu nieźle przemieścić, prawda? O, zobaczcie, mamy niteczki. I od czerwonego jeszcze może zróbmy, że gdzieś tam niteczka od czerwonego wchodzi. Dobrze. Tu mam się, muszę to zmazać. Dobrze. O. No, to mi się rozmazało. No, muszę mieć. Dobrze. Okej. No i jeszcze został nam ten jeden kotek. Ja sobie myślę, że można by było zastosować tło. A zaraz Wam pokażę. Może niech farba schnie. Mm. I tu zastosowałabym tło. Może takie? Nie, trochę za... Albo tego kota zrobimy takiego żarówciastego. O, będzie biało-żarówciasty. I też będzie dobry. Tu będzie miał w paski kitkę. Widzicie? I może być w grochy. O, ja go zrobię w grochy. I taki mi się będzie podobał. Wymyślajcie sami, tak żeby te kotki wasze były naprawdę fantastyczne. Zresztą wierzę i jestem święcie przekonana, że one Wam wyjdą naprawdę znakomicie. No i oczywiście przysyłacie je do fundacji, ale najpierw kontaktujecie się mailowo, tak jak wcześniej powiedziałam, a jeszcze to przypomnę. Dobrze, tu mamy takiego kotka i błękit weźmiemy. Może mu zro- temu zrobimy niebieskie oczka. O, o, tak. Jeszcze nam zostały noski do zrobienia. Ciemniejsze noski. I gdzieniegdzie można podkreślić konturek oczka. I tu już robimy tak jakby końcóweczkę.
Konturek i nosek. Hop. No. Popatrzcie. Czyż nie fajna praca? Oczywiście w Waszych pracach możecie jeszcze dodać tło, możecie więcej zapełnić tymi kolorami. Yy... Boże, wrzuciłam sobie do picia pędzel. Słuchajcie, to jest w ogóle niewiarygodne. <laughs> Tak mi się to często zdarza. Wrzucić pędzel do picia, że aż no po prostu śmiech na sali. Tego kotka jeszcze tu zrobię w kolorku, bo uważam, że jest troszkę niepełny. Także obserwujcie swoje prace. Jeśli trzeba tam coś dodać, to należy poświęcić jeszcze więcej wysiłku, żeby praca była skończona i żeby nasze oko mogła doskonale cieszyć. Tak jest. No, a jeśli chodzi o tło, to ono może być jakieś takie ciemne. Wedle waszego uznania. I szybciutko jeszcze tu jakieś konturki porobimy, żeby były widoczne. O, niekoniecznie, to zależy. Jeśli będziecie mieć bardziej wypełnione, to nie musi być, prawda? Ale jeśli coś tam jest mało widoczne, to dość taki konturek będzie wskazany. Teraz tu wszystko pokażemy. I kitka. I tak jak mówiłam, kłębeczki, kłębki wełny, które również mają, są w taki charakterystyczny sposób te wełenki skręcone, prawda? Tak. I tu też możemy zrobić. A ja Wam pokażę. A kłębek wełny to tak wygląda. Widzicie? O, i kotki się lubią nim bawić. Bardzo ładnie. Co też ja tu nie mam, to u siebie, mówię Wam. A to wszystko po to, żeby Was inspirować, żebyście mogli wspaniałe prace malować i żebyście mogli się rozwijać kreatywnie i żeby Wam to dawało dużo, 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 dużo wspaniałej zabawy. Tak jest. Proszę. Miau! Koty, kociaki i kocury.
Przypominam, jeśli zrobicie Wasze prace, zgłoście się do biura małpa urtica dzieciom kropka p l. Dowiecie się, w jaki sposób można wysłać pracę i na jaki adres. Oto adres. Cieszę się, że mogłam dzisiaj towarzyszyć Wam, mam nadzieję, w dobrej zabawie. Galeria, yy, Słoneczna Galeria, myślę, że będzie pełna przepięknych prac, również i kociakowych, od Was. Cieszę się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia!